Siemaneczko, z tej strony Mikrofal i to jest już czwarty odcinek poradnika i dzisiaj dowiemy się wszystkiego o czołgach ciężkich. A więc tak, czołgi ciężkie charakteryzują się bardzo dużym, w większości dużym kalibrem, który zadaje mnóstwo obrażeń i ma bardzo dużą penetrację. Ich pancerz jest bardzo, ale to bardzo twardy. Tak jak widać, znaczy no to jest dziesiątka, no ale to i tak jest dużo, 254 z przodu na kadłubie i 203 z przodu na wieży. To jest dużo. Dużą wytrzymałością się charakteryzują, czyli na przykład 2200 w przypadku T110E5. No i tu uszkodzenia też widać 300 do 500, penetracja do 323. <clears throat> Przepraszam. Szybkostrzelność działa jest niestety mała oraz prędkość i mobilność. Na szczęście mają dużą moc silnika, no i zasięg. Jeżeli chodzi o czołgi ciężkie, najlepiej jest w tych typach czołgów 29. Najlepiej jest badać działo i wieżę. Działa i wieżę, tak? Potem gąsienicę, radar i na końcu dopiero silnik. Gdyż mamy pancerz, to niepotrzebna jest nam prędkość, a jedynie lepsze działo. No i tak. Co jeżeli chodzi o czołgi ciężkie? No to najbardziej przydatne, jak ja tutaj mam u dowódcy też szósty zmysł, a reszcie załogi najlepiej wyszkolić towarzysze broni, plus jeszcze jakieś tam dodatkowe, na przykład celowniczego ja mam snajper, o kierowcę mechanika, czy coś porządek, co sprawia, zmniejsza podpalenie i tutaj bezpieczne magazynowanie ładowniczego, co zmniejsza wybuch pocisków i będzie nas jeszcze trudniej zabić, więc wyrzuciło nas na ładną bitwę. Są po 4 dziesiątki. I teraz ja tutaj sobie pojadę z STI.
Tutaj sobie na górę wjedziemy i będziemy tych średnich obstrzeliwać tam. O tak, tutaj teraz to chyba był zły pomysł, bo tak jak widać tutaj teraz nas strzelają. Ale ja z moim pancerzem mogę tutaj wieżę wychylić, myślę. Czy tamtego mi się udało polować? Chyba nie. Oj. Dostaję tutaj mocno. Oj, to chyba był zły pomysł tak wyjeżdżać. No, jeżeli chodzi o te czołgi, to ich celem jest gra na średnim dystansie lub 1 na 1, lub po prostu strzelać z daleka, gdzieś się tam ukryć. Ale najlepiej razem sobie 1 na 1 lub strzelać z daleka, jak się skątują, gdyż mają bardzo duży pancerz. O, tutaj focha zrykoszetowałem. Oj, oj, oj. Coś tutaj to trzeba będzie przebić. I myślę, że to zrobić można tylko od tyłu. No tak, jak widać tutaj z fochem się próbujemy teraz przebić. On i się schował. Tak. I teraz tu mu spróbuję wsadzić tutaj. Tak. No. Jeżeli chodzi, celując właśnie we wszystkie niszczyciele francuskie, celujcie w ten taki, jak ja to nazywam, młotek na wieży. W to wszystko wchodzi. Bo jeżeli chodzi o dolną płytę, to mają, ale no ta płyta jest malutka, więc to się nie opłaca.
Ojej. O dobra, dostałem jakiegoś rykoszeta ładnego. No dobra, to bitwa chyba będzie przegrana niestety, no. Dobrze, tutaj sobie wjechali razem, no i teraz nasz team pojedynczo tam do nich podjeżdżał i ginął. Więc niestety bitwa będzie przegrana. A tak, nie trafiłem. Laga miałem. Aj, no patrzcie, nie mogę go przebić coś. O, to teraz mu mogę tak wyjechać. Aj, nie, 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 nie. Aj, tu mi plecy ktoś robi, tak. No. Niestety tutaj na mnie pojechał pół drużyny, no i mnie zniszczyli, no. No dobra, witajcie. I teraz tamtą bitwę niestety przegrałem. Ale teraz się tutaj postaram, żeby wygrać. No i tak, ogólnie to będę się starał wykorzystać mój pancerz i pokazać też niektóre metody kątowania się, na przykład side scraping, czy tam inne kątowanie się, żeby nas nie przebili. Chociaż chyba tutaj side scrapingu nie zrobię, ale mogę zrobić takie coś i wtedy tutaj, jeżeli mnie zauważą, to dopiero. Chyba że oni w ogóle tutaj nie pojadą.
Teraz nas wyrzuciło znowu na niezbyt... Nie są to złe czołgi w przeciwnej, ani w naszej, ale... No oni mają Mausa, my też, no ale jeszcze jest to, no to wiadomo, jest coś, nie? O, tu się obiekt pokazał, tak, na górce, że jest. No i ja myślę, że chyba będzie teraz trzeba poczekać sobie spokojnie, aż oni wyjadą. Tylko ja tak nisko działanie opuszczę. Czy opuszczę? Opuszczę. Tak pod kątem się tutaj ustawię. O, chyba nawet gąsienicę mu rozwaliłem. No, ale się naprawił niestety. No dobra. Oni mnie tam jeszcze nie widzą. Nie wiedzą, że tutaj taki mentor dziesiątka tutaj jest. Więc ja się postaram to wykorzystać. O jać. To miałem laga. <clears throat> No i teraz co? Pozostaje nam czekanie, bo tam... No u nas dwie esetki już zginęły, serio. A to tam jest STI. A nie, to Maus tam jest, ojery. A Maus tu się pod kątem ustawia. To ja walnę temu E70. No tak, to jest ten minus tych Niemców cholernych, że się ich przebić nie da. Goddammit. Serio, musiał do przodu pojechać. Goddammit, to chyba Pluton nawet jest. Nie. Dobra, jedziemy po killa. No fuck. Kurde, to chyba w dolną płytę mu nie trafia. Będę musiał jakoś tak. Ojej. Dobra, to chyba pozostawię tego Mausa komuś innemu.
A tak niziutko wejdzie? Może coś wejdzie. No teraz trzeba tutaj uważać. No nie weszło. Nic tu mausowi nie wchodzi cholernemu. A się tutaj jakoś tak na mnie patrzy. No fuck. Gąsienicę mu trzeba jakąś unieruchomić. No i niestety kolejną bitwę przegramy. O! No, w dolną płytę proszę. Zademonstrowałem jak to te. No i teraz czekamy tylko na tego cholernego. No tak, tutaj. To już to jest moja ta penetracja, tak? Że na ślepo sobie mogę strzelać do wroga. O, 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 o! A ten tu... Aj, no i właśnie to tutaj teraz mnie ktoś tu zauważył. No i teraz już rykoszeta dostałem jakiegoś. O. Się cieszę. Ja tutaj pojadę na najsłabszego, tak. No. No niestety przegrałem, no tutaj jakieś wilcze stado się na mnie rzuciło, no i no szans nie miałem. No tak, ten 75. No gdybym może nie dostał tam od jeszcze tego niszczyciela i kogoś tam chowających się, no to może jeszcze, ale tak to to. No ale bitwa ładna, dwa ki. Myślę, że to tyle z dzisiejszego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeżeli pomogłem, a mam nadzieję, że tak, to dajcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym poradniku. Cześć!